Mogli sobie poprzyciągać przedmioty, bo Rebelion zamienia się w coś takiego. O, i tak oto sobie zrobiliśmy fajne przejście, choć ja bym chyba tego nie potrzebował z tą umiejętnością. Um, dobra, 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 dobra.
Ale for, for, for fuck's sake. Można.
Dobra. Ojej! No tak.
Mi się, mi się z tą mocą kojarzy tylko jedno, a właściwie trzy słowa. Get over here!
A. Tutaj powinni być przeciwnicy, cholera. Jest dużo miejsca.
No niestety.
Okej. Ops. No, chociażby tak. Kolejne. Okej. Kolej. Tutaj na pewno będą przeciwnicy. Tutaj na sto procent muszą być.
Tak, tutaj są.
Like I said. I sobie ich też możemy przyciągać. To naprawdę dla ee, na wrogów, którzy mają tarczę, to jest e, umiejętność, no, idealna.
No taki można sieknąć z siekiery. Ha, ha, sieknąć z siekiery.
Czekaj, o. No. Ładne wykończenie.
Tak, to są rzeczy, które no, w Warrior Within występowały w dużo bardziej wkurzającej formie, czyli slowdowny po, nie wiem, masz jedną minutę wykończenie przeciwnika, a tutaj faktycznie zajmuje to jedną sekundę. Takie fajne ujęcie. Mała rzecz, a cieszy.
Co teraz? Więc naciskamy przycisk E i będziemy rąbać. Będziemy rąbać, rąbać, rąbać.
Ten kamień praktycznie mówi kucnijcie. Albo mam zrąbane życie. O, Medus będzie do nas przemawiał.
Nie. Nie będzie przemawiał. Robi za latarnię morską. Ale widziałeś taki mały urywek, tak?
Fuck!
No tutaj akurat e, zdanie Virgila.
Tak bardzo potrzebne.
Oczywiście cutscenki, no już robione.
Widzę, winne, widzę, widzę inne rzeczy, które niż, niż... Widzę inną rzeczywistość niż tą, w której jestem.
Jezus Maria. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie? A, tu chyba. Nie. Tutaj jest e, bonusowy poziom. A tutaj możemy się przebić za pomocą tych super dłoni. O, i mamy tym samym zieloną gwiazdę. O. Dobra.
Okej. I teraz przyciągniemy się tutaj. Teraz to. I hopsa do drzwi, które trzeba, no, wyrżnąć sobie. Utorować sobie. O, i tutaj widzimy, widzimy kobietę.
What the hell happened here?
To jest, no, nasza matka, tak? Znaleźli, znaleźli nas. Ktoś nas znalazł.
Mm.
Tutaj chyba nie powinienem iść, ale na wszelki wypadek.
Ko- komornik, to na pewno komornik.
O matko! Tak, komornik.
<laughs> No, trzeba uciekać przed komornikami, no sorry.
Znalazł nas! Sparta znalazł nas komornik!
What, what you gonna do? What you wanna know? What you gonna know?
Stop him. O, to jest nowy przy... nowy przeciwnik z tarczą. Szybko możemy mu zabrać. Niech się wysadzają, że tak powiem. Dobra, możemy ich po prostu spychać. Wow, cholera. Okej, przyciągniemy sobie go. No, złap go. Złap gnoja.
Dante jest taki pociągający.
Przyciągający. Przyciągający. Jak nas znaleźli, jak nas znaleźli.
Mamy sporą posiadłość, jak mogli nas znaleźć?
Oh no. Jest większa niż całe miasto. Oh no, znaleźli nas. <laughs> Okej, tutaj mamy znowu posąg bóstwa. Właściwie zobaczmy, ile mamy. E, trzy tysiące, jeszcze, jeszcze dwa i... O, a tutaj znowu miejsce, żeby się przebić. A, nie, nie, nie tym, nie tym, nie tym.
Brawo! Syn?
Załadować.
Gen. Dante jest użytkownikiem żetonu latania.
No tak. A, o, tutaj mamy u góry. Zaglądamy duszę. Jeszcze kokony i pajączki. No, nie tu.
<laughs> I tak go zabił.
Zupełnie drugą stronę. Po prostu wow, Dante, wow. Brawo dla ciebie. Okej.
To powinni być przeciwnicy.
No i będą. Choć nie, jeszcze nie.
Is that
A to jest Iwa.
Mom?
Mama!
Boże, w końcu sobie przypomniał?
Zaczyna sobie przypominać.
I love you, Dante.
I love you either.
I love you either, mom!
Fucking demons.
Um, okej.
To była bardzo pożyteczna informacja.
Okej. Dobra.
Pau. Pau.
Lubię używać tej strzelby. To jest epicka. Wow, koleś z tarczą.
Jo!
Czekaj, wybijemy mu. O, w ten sposób.
<laughs> Haha, nie zdążyłem.
Kurde.
Wow, to był niezły kombos.
Śliczny.
Flawless kill. I mamy taki sam znak jak i u Spardy, tylko że tym razem jest taki błękitny. I znowu ten sam segment. Tylko tym razem pozyskujemy Ozyrysa. Czyli kosa. Mm. Okej. Oj, nie to, nie to. Aby wykonać atak za pomocą Ozyrysa. A, nie. Tutaj. O.
To jest Ozyrys.
To jest moja ulubiona dodatkowa broń. Uwierzcie mi, że naprawdę potrafi zadać sporo, sporo obrażeń. Bo można go ładować.
To jak broń Nero. W czwórce też ją można było ładować.
Znaczy w czwórce można było ją tak trochę podpalić, tak? I to tylko na jedno uderzenie. No tutaj zobacz, co ja z nimi robię, tak?
No fakt. Mm. Przecież w moim rankingu do broni dodatkowych w ogóle w Devil May Cry'ach należą chyba miecze Agni i Rudra z D M C trzy.
A nie pamiętam, wiesz tego?
Dwa miecze. Pamiętasz takie dwa gadające jakby posągi?
Wiem. No to był potworny boss.
No naprawdę, był to i mnie zatrzymał. Za pierwszym razem grałem w D M C trzy, to zatrzymał mnie na długie godziny.
Okej. Nie, nie podchodzimy jednak. Podchodzimy do tego, musimy... Musimy się cofnąć, backtracking się ujawnia. Widziałeś, jak ona biegła? Tak było klap, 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 klap. Okej. Znowu posąg.
O.
I znowu chodzimy w te samo miejsce.
Tym razem.
Ostatnio powiedziała, że tym ra-, tylko że tym razem po prostu musimy sobie przeskoczyć trochę. Wow, zwolnili animacji. Eee, w sumie to mogę... Dobra, nieważne. Okej.
Okej.
Wow, pod same drzwi.
Okej.
I znowu.
Zauwa- Zauważcie, że oczy, oczy w y, Dantem zmieniają się w zależności od tego, jakiej broni używa.
No tak, czerwone i błękitne. Dobra, tutaj, tutaj już po prostu mm, jest, to jest jedyna droga, żeby przejść. Więc choć i tak szybsze będą e, te shurikeny. Okej.
Dużo, za dużo Naruto.
Ekstra.
O.
Tam jest e, zagubiona dusza. Chyba na dole coś jest. No dobra, w każdym razie. Hops. I teraz ten skok.
I tutaj mamy e, miedziane drzwi, czy to są srebrne? Miedziany klucz, kurde, nie mogę tutaj odblokować e, bonusowej e, mapki, w której może, tam to są wyzwania.
Wiedziałem drzwi.
E, nie mogę odblokować wyzwań, no niestety. Może są na dole, co? Czy są na dole? Nie.
Nic nie jest na dole.
Szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Bo oczywiście są nagrody za zrobienie wyzwania. Takie jak, no, Red Orby i chociażby części, części e, krzyża. Dzięki którym, no...
Dostajemy upgrade do, do życia.
E, tak, dziesięć procent bodajże.
Mm.
No i tutaj coś jest. Niebieska róża. No matko.
You don't remember me.
Nie pamiętasz mnie. Och no. Kto by pomyślał, że ty będziesz moim bratem?
Masz imię jak <laughs> mój poprzednik z poprzednich czterech, znaczy masz imię jak brat mojego poprzednika z ostatnich czterech gier.
Dante, tak jakbyś nie grał w Devil May Cry. Ta.
On chyba nie ma konsoli, wszystko przewalił na
Na e, e, alkohol sześć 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 za siedem pięćdziesiąt.
alkohol i... Mamroty sobie kupuję i co?
Mamroty. E, komandosy. Sok czerwony mocny. Okej, i tutaj nasz Rebelion zmienia się w jeszcze inną rzecz. Mianowicie, my będziemy mogli się teraz przyciągać. Taki chwytak. To wygląda trochę jak smok. A niestety nim nie jest. Hops. I jeszcze można sobie dodać skok i nawet shifta i jeszcze, i jeszcze tą umiejętność.
Wszystko naraz.
Tutaj powinien być przeciwnik.
Chciałem właśnie to powiedzieć.
<laughs>
O.
Taki segment, żebyśmy mogli się po czterech takich wspiąć. Znaczy podciągnąć.
Nice. O.
O! I na przykład teraz my możemy się przyciągnąć do takiego przeciwnika.
Egzekucja.
No hej. A tutaj...
No hi.
Nie, chodźcie tutaj. Ja was chcę tutaj zabić. Przepraszam. Okej. No chodź zabić. Zabici. To chodź zabici, a nie no chodź zabić. O matko.
<laughs> Brawo.
Okej.
Stadum.
Okej. Okej. Idziemy sobie tutaj. Tutaj. I teraz musimy sobie przyciągnąć.
No. Kombosy nawet w akrobacjach.
To się nazywa różnorodność, a nie tak jak Prince of Persia.
Teraz, teraz będziemy hejtować Prince of Persia, bo jeżeli chodzi o możliwości w walce, to mm, Devil May Cry.
Cztery ciosy, które można sobie po... Devil May Cry, ewidentnie Devil May Cry.
Dobra, ja rozumiem, ta gra jest pięć lat po Prince of Persia. No co ja uwalniam? Ale...
Razy.
E,
Um, ale jednak. O, i tutaj...
chociażby trójka miała sporą różnorodność w ataku poprzez to, ile można było kombinacji wykorzystywać z brońmi, tak.
Z brońmi. No i jeszcze style były.
Ale trzeba przyznać, że Pop to nie slasher, tylko gra zręcznościowa przede wszystkim. Tak?
Tutaj sobie kolega z tarczą, zabierzemy mu. No hej. Miło było poznać. Dobra, na ja się skupiam.
W imię ojca. <laughs>
Ta, i Nefelima. Um, ja się zawsze skupiam na wrogach, którzy są na ziemi i dopiero później wykańczam. O, można było sobie po prostu odkopnąć takiego kolegę.
Wow, z buta, z buta, z buta, z buta, jej.
Znowu. Oj. Okej. Już koniec? To już koniec. Nie ma już nic, haha. Eee... Ho? Dante coś zobaczył. Okej.
Mhm. What do we have?
I znowu nie mamy twarzy naszego ojca.
Krucjaty, Spardy.
Pamiętam.
I remember my mother. Her name was Eva. She gave this to me.
Mam mamę, mam brata, ojciec.
I had a brother too.
Ojciec nie żyje, odeszedł. Mam rezydencję, domek drewniany.
We were a family. I had no idea of the danger we were in.
Miałem mamę, miałem brata, byliśmy rodziną.
No tak.
What the fuck?
Demons found us.
To chyba buzia jakaś. No to Mundus.
When they broke in, I saw him.
Tego pana widzieliśmy już wcześniej. Wyrywało naszej matce serce na żywca.
Na oczach Dantego?
Tak, na oczach Dantego.
She gave her life so that we could escape.
I will never forget what he did to her.
Znaczy z tego co jeszcze pamiętam, to on zjadł te serce.
O, mniam.
Łyknął sobie.
Mniam.
Our father, Sparda, took my brother and I away. He separated us. Hid us safely amongst the humans.
Tak, wiesz. Faceci w czarni.
Done most to protect us. That's why it all went blank.
Mm.
Until now.
Oh no! Oh no! Tak naprawdę jestem odpowiedzialny, żeby uwolnić świat od demonów. Oh no!
Nie, on po prostu chce zabić Mundusa za to, co mu zrobił.
Tato, tato. No, tak naprawdę to... Znaczy co, co, co mu, co matce, tak? To jest taki, tak, taki rewanż.
No, czyli jemu też. To jest też... To jest też jego jakby ból.
Whee! Shit. Wow, cholera.
Hate. Haters gonna hate. Dante zmieni się w hejtera.
O rany. I będzie łapkował nasze filmiki w dół.
I'm getting out of here.
<laughs> Stop. Dante, what are you doing? Dante, stop.
Wow, cholera.
Czy to jest jego gniew, który rozsadza właśnie... Um, no... Posiadłość?
Chyba tak. Razem. Cześć Vergil, bracie.
Yo, homie!
<laughs> Yo.
Du, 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 du.
You're my brother.
Your twin brother. I've been looking for you for a long time now. Our mother gave these to us. I think she knew that this moment would come, that we would find each other.
A mam czerwone.
And our father, Sparda,
Banished forever. A fate worse than death, they say. He's never coming back.
Um, Sodole. Sodole sadistic kropka p l, pozdrawiam serdecznie.
I want to know more. Where we come from, what happened to us. Above all, I want to know who's responsible for all this.
Czyli Dante chce zemsty, Vergil jest ucieszony, że ma kolejnego sojusznika. Kat też się cieszy, chyba.
Dante, I am your brother.
Du, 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 du. No i dobra, misja ukończona. Eee, szybkie podsumowanie S S, szare szeregi.
W ogóle zamiast, zamiast, zamiast zrobić jakieś Virgil, my brother, mm.
I taki Huk niedźwiadek, prawda?
Tak, to takie...
O, ju. Dobra.
Jesteś moim bratem.
Eee,
I don't give a shit.
to by było na tyle. Dzięki wszystkim za uwagę. Z tej strony Sewersji.
I Warion.
Trzymajcie się ciepło.
Cześć.